No nie było tupu tupu Dobra, uwaga, nagrywam to jak coś. Waga. I teraz odsuń się, no odsuń się, dał nie. A co ty zrobiłeś? Ty masz Trzeba tak! tak. Nie, trzeba e tak. Nie, tak trzeba. Trzba. Nie. E. Tak. Ekuj ci mówię. Tak no eku nałożyć, nałożyć to na siebie, tak. No i teraz trapt czy się zrobił. To trzeba... Nie. A ty zjepałeś to teraz, nie musisz. Ty to spierdoliłeś, widziałem na filmikach, cfelu. Nie Ty, ty musisz to połączyć rozwoju, to. Na, na Ten kluczyk nałożyć na skrzynkę masz Trapet! Cześć. I ty zgoda Zkiwajem, Z ej robimy takie T coś ty Nie, nie A to spierdala Jak się robi to? No, jezu daj Jeden blok na środku góry w rogu Prawy, A, prawo, tak. prawy ej. dolny Tylko że kod jest głupi wie. Nie, bo, bo ja rady. Inaczej Takie L. L ze złota po lewej stronie i odwrócone z emeraldów po drugiej w środku skrzynia. No, no, no. No i musisz to na siebie nałożyć w EQ. Tak jak się na skafie otwierało, Ty to się otwierał? otwierał? Masz klucz? Ej, lol, no, nic. Ale co na ten minut? patrz, włączasz EQ, wciskasz na kluczyk i tak jakbyś chciał itemki zamienić. No o, właśnie to. tak robię, masz. kurwo. Z, z, zobacz, zobacz, zobacz. Nie, nie, nie. On tego nie otworzy To trzeba postawić, no zobacz na filmikach kanale to widziałem Nie, tego jeden. kurwa nie otworzy. Postaw. Co jest? Co Patrz <grywa> <grywa> O fu To a O, o nie wiem To trzeba tak mówię ci <grywa> To mówię ci, że to trzeba postawić I tak i tak, jep, i w tym jakoś tak, czy coś, tak. Tak trzeba. O, o, o! Otwieranie! odsuną się. Nie! Ale kozak ze mnie. A ale ze mnie kozak. Ej, że Dobra, kit vip biorę, kit vip. Siema. ma <noise> Już nie mam. Położy ten miecz... Oa, he he hej ziomeczku! Ja <laughs> pa! On nie wie co ma robić! Ło! Ale bh zrobił! To Widziałeś to? kbh pociągnął? Patrz! Pa! Zaraz się przygasiej! Nie wie co ma robić! Hejka, stulejka! Hejka, hejka. Dawaj, no No, no ile on um, ten... Crazy jakiś. To dwa serduszka ma. O! No, co, to było... Najlepszy knok to był. Mówię ci. Nie ma lepszych. Mówię ci. Patrz teraz. No, tak? Ostatniego? Nie, małeś. Co wy Co? robicie? Kidał. John, Gdzie on prawda? No tutaj, do morza. Głupi on jest. Pa. Wcale go nie widać, wcale. Wcale cię nie widać, Stevie. Nie tepną Nie, nie tepną się. Bąbel wyleciał? Bąbel wyleciał. Dawaj, dawaj, dawaj. Lul, podłoga mi się przestawiła. Czaisz to? Podłoga w domu mi się jakoś przestawiła. Pewnie, człowieku. No, no tak. Takie było. Takie było. No. No takie było, no. no Zobaczymy. LOL! Wiesz? No! Widziałeś to! Gdyby nie ta lawa. No! Gdyby nie trzykrotkowa lawa to bym sypnął. Ja już tak... sayonara guys, it's fucking glizda. Ja już tak sobie mówię. Jest, oj, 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 oj zora, mi glizna. To kurwa klista Jebana klista Nie zora ci Nie ma prawa ci zorać Gdzie pobiegniecie, Jakie F? przez wodę taką Kurde. F1? Siemanko z tej strony Kodi i chciałbym wam tylko dopowiedzieć że jeżeli chcecie więcej takich odcinków to zostawcie po sobie łapkę w górę oraz jakiś spoko komentarzyk. Dzięki za oglądanie i siemka.